Zostawcie suba, lajka, na kanał Doriana wbijcie. A my zaczynamy! Gwiazdkę na plecach mam i obejść się nie mogę. Włączam se Brawl Starsa, no i idę w trybik. Zadymę czy solo, zaraz wygram w klubie. Wezmę se klub i wejdę na Skydomina. To jest moje pierwsze konto. Będzie chyba najlepszym trontem. Takie konto Poco Rosa. A Colt jest najlepszym zadymiarzem. Jestem Coltem. Jestem Coltem. Jestem Coltem. Jestem Coltem. Najlepszy zadymiarz to nasz Kolcik, ej, ej. I zaraz kończy się piosenka. Będzie zaraz zabiję wszystkich botów. Wejdę na zadymę, no i strzelę gora psotów. Jestem najlepszym zadymiarzem w tym Brawl Starsie. Lepszy od Leona, Spike'a, Crowa czy Sandiego. Najlepszy!